Cześć, siema widzowie, jesteśmy w... W sumie nie nazwałbym tego szałasem, bo to jest dom zbudowany z drewna. I ogólnie no. I jest to zarąbiste. Tutaj są łowełki. I łowełek numer 1, czyli mój Dartmoor Gamer 26. Łowełek numer 2, czyli Dominika, jakiś Rock Rider.
Jaki?
Rowerek numer 3, czyli co to jest rower?
Dartmoor 26 Player Pro Pump.
Okej. Dartmoor 26 Player Pro Pump, a tu środek naszego szałasu i Dominik. Dobra, no więc co? Tutaj jest łóżko i one o dziwo jest mega, nie jakoś bardzo, ale jest wygodne. Nie jest tu zbyt ciepło, ale masz tutaj piec, piec. Oraz ognisko. Ogólnie tutaj jest płot, takie gdzieś i pójdę w miejsce takie jedno, bo jeszcze tam nie byłem ogólnie. A widzę, że tu się da też wejść. Ja w jakiś sposób. Nie byłem tu od tej strony, więc sobie chętnie zobaczę, jak to jest zbudowane. Więc widzę, że tu jest takie coś. To winięte w jakieś folie i takie to. No. Jest tu drewienko, przez które przejdę. Dokładnie. A tu jest kolejny drewienko.
Ty, co tu?
Ej, stary.
I tego nie widziałem.
Ja też. A tu jest kolejne drewienko, przez które przejdę.
Bo uważaj, bo to jest na taśmie sklejone.
Tylko uważaj, bo to jest na taśmie sklejone.
Co to jest? Tak, co to jest?
Coś tam nie było wejść nigdy.
Ej.
To może się chociaż
Czemu to jest powiązane?
Ej, może się chociaż Dominika wystraszymy.
Dominik! O,
Co tu jest? Ej, co tu jest?
O, spadam!
<laughs>
Jak on tam...
Zostaw mnie! Bo to jest zbyt cringe'owe, Dominik, na film. Dominik jest cringe'em jakimś.
Patrz, tędy chcieliśmy wchodzić tutaj.
Ty żeś tu. Tyle. O! Co tutaj się dzieje? No jestem pod dachem. Coś czuję, że lepiej by było wyjść spod tego dachu, bo sami zobaczcie. Trochę tam jest nasypane ziemi. Zawali się raczej nie zawali, ale bezpieczeństwo. Wejdę się tu, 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 tu. Prawie się wywaliłem, w sumie to nie wiem, czy tylko nawet nie uznać za wywalenie. Teraz się poślizgnę tu i przejdę przez drewno.
A ty idziesz na zabawę? Marek.
No.
Wiesz, że już jest 52?
To idziemy za chwilę. Tak. Jakby to jest taki krótki odcineczek. Po prostu. Aaaa! Aaaa! Po prostu. A! Chciałem wam po prostu. A! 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 Pokazać szałas. No i to już by było na tyle.
Jadę sobie ostatni raz jechać.
Dartmoor to Six Player Pro Pump. Mam tutaj takie traszki, jakieś też tam chwilowe trochę. Dartmoor Gamer 26. Rock Rider.
Nie. Idę zaraz już.